Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku naszej gry w Ancient Relics, dodatku do Stellaris, gdzie gramy Imperium Dakka Dakkarian. E, mam nadzieję, że tym razem się nie pomyliłem, inaczej duża ilość Dakka na mnie spłynie. E, I w tym momencie będziemy oczywiście kontynuować nasze dalsze wykopaliska archeologiczne na Jugradzie. Tym razem się nie pomyliłem. Ja będę oczywiście tutaj odpozować rozgrywkę. E, ogólnie rzecz biorąc, ten odcinek jest jeszcze nagrany e, w momencie, kiedy pierwszy nie został opublikowany. Mm, wolę mieć tutaj już parę odcinków nagrać na zapas, żeby w razie czego, jeśli mi znowu występują jakieś problemy techniczne, nazwijmy to e, po prostu z brakiem czasu czy innymi rzeczami, no to przynajmniej, żebym mógł jeszcze przez jakiś czas te materiały wrzucać, więc niestety jeśli macie jakieś uwagi, komentarze, no to na ten moment niestety nie byłem w stanie się jeszcze z nimi zapoznać. No dobrze, tak czy jak tutaj, tak jak powiedziałem, będziemy kontynuować teraz proces tutaj wykopaliskowy na właśnie tych ruinach Grunur, tej dawnej cywilizacji, tutaj na asteroidzie X D X jeden. Więc tak to się tutaj prezentuje. Tutaj za niedługo będziemy Profon przyłączyć do naszego tutaj cudownego imperium. I teraz sobie już właśnie przypomniałem, jakie są kolejne rzeczy i te zmiany są już akurat e, rzeczami, które doszły w patchu, ponieważ rzeczywiście patch też ważne rzeczy i o tym praktycznie zapomniałem powiedzieć, mianowicie e, najnowszy właśnie ten patch, na którym jest Ancient Relics, e, jest przede wszystkim przeszedł na wsparcie sześćdziesięcioczterobitowe.
Construction complete.
I w związku z tym też są inne zmiany, jak między innymi zmiana, jeśli dobrze pamiętam tutaj chyba tego, jak jest, um, jak są chyba relacje między jednostkami populacji właśnie w grze i kwestiach ekonomicznych i to, jeśli dobrze pamiętam, powinno zasadniczo poprawić wydajność i z tego co pamiętam właśnie wydajność właśnie w Ancient Relics, chociaż nie w samym dodatku, ale w samym patchu powinna być lepsza niż była do tej pory.
Scientific breakthrough achieved.
Ja akurat mam całkiem dobre komputery i nie miałem zbytnio wcześniej zbyt dużych problemów, ale i tak mi się wydaje, że gra działa szybciej niż do tej pory. Dobrze. <clears throat> To jest jedna ze zmian. Kolejna rzecz to jest taka, że będziemy mogli teraz sami wyznaczać sobie e, sektory, ponieważ teraz jakby sektor to jest wszystko, co się znajduje do trzech skoków od e, stolicy sektora. Czyli e, oczywiście zaczynamy z jednym sektorem, no to jest ten sektor stołeczny. E, Nie musimy oczywiście tworzyć czy wyznaczać nowych sektorów, no ale jeśli chcemy, no to już możemy. E, I wtedy jak stworzymy sobie taki sektor, no to wszystko, jeśli do, dobrze pamiętam, właśnie do trzech skoków od e, danej stolicy tego sektora, no to się zalicza do tego um, sektora. Więc jak się nie mylę, Dakka Gorka będzie się między innymi, to jest pierwszy do Jugrad, do Profon i Taugawa. To wszystko powinno się znajdować na terenie tego sektora właśnie tutaj znajdującego się powiedzmy w tej Dakkagorce. Dobrze, teraz skończyliśmy badania. Tutaj skończyliśmy badania właśnie nad zwiększoną ilością jedności generowanej miesięcznie i będziemy chcieli tutaj rozpocząć jeszcze chyba szybszy przyrost populacji, no ponieważ no nam to się nie da się ukryć, przyda.
Construction complete.
Na razie polecimy tutaj jeszcze, przejmiemy system Taugawę i potem wrócimy, tutaj będziemy budować sobie na Profonie kolejne te planety. Dobra, więc tak to, to na ten moment to się wszystko prezentuje. E, więc e,
The conquest of a new world has begun.
e, i rozpoczynamy tak naprawdę w tym momencie też proces tutaj kolonizacji e, Morka Dakka, e, który rozpoczęliśmy chyba jeszcze w poprzednim odcinku.
Anomaly found.
E, no i dobra.
System survey complete.
Więc tak, tutaj na ten moment mamy znowu badania zakończone. Weźmiemy sobie teraz, zbadamy administracyjną sztuczną inteligencję. Tutaj co prawda może to nie jest w, ściśle w duchu jakby roleplayowym, powinniśmy tutaj iść w badanie raczej kwestii technologii, znaczy broni, no ale powiedzmy, że możemy przymknąć na to oko. To i tak nie łamie jakby naszego jednego z postanowień, a mianowicie to, że chcemy przede wszystkim grać tylko na broń balistyczną i rakiety i nie korzystamy z broni energetycznej w ogóle. No i skończyliśmy badania tutaj nad tym wykopaliskami archeologicznymi. Teraz się dowiemy, co tutaj się stało. Te data kryształy ujawniły, że rasa Grunur prowadziła wojnę przeciwko Baol. I, po, po, I pożądali właśnie dużej ilości surowców, którą znaleźli właśnie, czy bogato, znaleźli bogatą w surowce planetę, która właśnie była kontrolowana przez Baol. No i w tym momencie udało nam się nawet pozyskać informacje i koordynaty z tych e, zapisków tych data kryształów. No ale jak widać, to najpewniej doprowadziło do tego, że upadku tej cywilizacji Grunur. No i w tym momencie dostaliśmy, dostaliśmy event chain właśnie ten na temat e, łańcuszka wydarzeń właśnie związanego z prekursorami Baol i mm, będziemy mogli rozpocząć specjalny projekt, e, czyli badanie e, dawnej kolonii Baol.
Situation log updated.
No i teraz zobaczmy, gdzie to się znajduje. E, zobaczmy sobie w Situation Log e, i mhm. E, i to jest właśnie ta, aha, i teraz zobaczmy, gdzie jest to. A, tutaj się <laughs> znajduje. Ha! E, czyli tutaj się znajduje, więc w takim razie teraz polecimy tutaj i rozpoczniemy badania nad tym projektem. Tutaj wymagany jest po prostu naukowiec. Jak tylko skończymy e, tym panem tutaj badać właśnie ten projekt, będziemy chcieli rozpocząć potem te wykopaliska tutaj. No i zobaczmy tutaj, ten poziom trudności jest dwa, czyli akurat nasz naukowiec powinien sobie poradzić z tym bez większego problemu. Więc tak,
Special project complete.
to jest dawna kolonia Baol, tutaj możemy sobie nawet spauzować i mimo tego, że w tym pradawnym data krysztale, który znaleźliśmy u Grunurów i co tutaj miało znajdować się dużo bogactwa, Hota, Hotram, to jest Hotram, tak, Hotram pięć A jest suchą, opuszczoną planetą, pozbawioną jakiegokolwiek życia i atmosfery. Na szczęście skany geologiczne wykryły prawie nieskończone złoża z skamieni, skamielin, które znajdują się głęboko w, w podłożu planety, nazwijmy to. Wśród tych znajduje się też właśnie pewien roślinny gatunek, który najprawdopodobniej wydaje się być właśnie tym Baol. <clears throat> No więc tutaj dostajemy mniejsze artefakty i odkryliśmy kolonię Baol i możemy rozpocząć tutaj co więcej też kolejne tutaj wykopaliska na tej planecie, więc to jest dosyć ciekawe, tutaj nam się już ta sytuacja rozwija. No dobra, tak czy siak będziemy tutaj, musimy oczywiście cały czas obserwować sobie tutaj nasze kwestie finansowe też i ekonomiczne, bo to też nie może być tak, że to będziemy sobie teraz robić wszystko tak po prostu. Mamy nową oczywiście tutaj mm, tradycję, więc weźmiemy sobie e, sięgnięcie do gwiazd, dzięki czemu koszt punktów wpływu na przyjmowanie kolejnych systemów będzie mniejszy, e, co nam niewątpliwie się przyda przy naszej dosyć pewnie raczej szybkiej ekspansji.
System survey complete.
No i tutaj zobaczmy, jak tam idzie. Tutaj zaraz powinniśmy... A, no tak. E, więc ja poproszę ciebie, proszę, e, proszę ciebie, żebyś zaczął badać tutaj właśnie ten system. No i oczywiście tutaj też jest taka fajna rzecz, ułatwienie, nazwijmy to, czy sprawnienie, że tutaj widzimy, jak ten pasek postępu następuje.
Construction complete. We have established a new planetary base.
W każdym razie Gorka Dakka została w pełni skolonizowana i teraz dopiero zauważyłem, że to jest boga planeta wręcz bardzo uboga, jeśli chodzi o surowce, więc tutaj zbudujemy sobie ten jedyny dystrykt górniczy. I teraz o co tutaj jeszcze chciałem powiedzieć, to jest to, że w tym momencie możemy sami też, jeśli ko- kojarzycie, jeśli, jak to sprawa wyglądała w patchu e, wprowadzającym e, tą zmianę w ekonomii, czyli bodajże patch dwa i dwa, e, tak, czyli ten któremu towarzyszył dodatek Megacore, to wtedy doszły takie właśnie to, że planety mogą mieć swoją jakby desygnację, na przykład jeśli mieliśmy dużo tych kuźni, no to tam mieliśmy wtedy planetę, która była właśnie tak zwanym Forge Worldem, które możecie termin kojarzyć troszeczkę na przykład z Warhammera, no i na przykład zwiększał produkcję stopów, albo mogliśmy mieć świat górniczy, albo świat rolniczy, Hive World, czyli tam, gdzie mieliśmy dużo miast, dużo właśnie tych dystryktów miejskich, ale nie mieliśmy bardzo innych infrastruktur. Teraz możemy sobie, nie Hive World, tylko Urban World. Hive World to jest właśnie w Warhammerze. W każdym razie wracając do tego, teraz sami możemy, jeśli chcemy, sobie deklarować, jaki typ planety jest i jeśli się boicie, że to jest dostępne w D L C, to jest akurat dostępne w tej darmowej aktualizacji. No oczywiście pewnie już <laughs> się tym zorientowaliście, bo jeśli was interesuje Stellaris, to już pewnie dawno gracie właśnie w ten dodatek.
System survey complete.
Dobra, tutaj widzimy, co jest tutaj w tym systemie. I teraz będziemy musieli się zastanowić, jak my będziemy chcieli dalej poszerzać tutaj nasze panowanie. Ja bym z chęcią przejął jeszcze tutaj ten system Manchib, ponieważ dzięki temu, jeśli przyjmiemy system Manchib, to nie będą mogli przede wszystkim... Tutaj odkryliśmy jakąś inną rasę. I tutaj już mogą niestety być inna cywilizacja tutaj niestety. Niezbyt to mnie urządza i raduje, że tutaj graniczymy z jedną cywilizacją, no ale cóż, najwyraźniej tak miało być. Za to zbudujemy sobie tutaj kolejny statek konstrukcyjny. Akurat stopów mamy dosyć dużo, więc możemy sobie coś z tym zrobić.
Construction complete.
I tutaj, jak widzimy, już prawie osiągamy nasz limit czy ograniczenie tego Empire Sprawl i powoli zaczniemy dostawać kary spowodowane właśnie naszym poziomem tym, nazwijmy to, tego Empire, czyli naszego tego kosmicznego imperium już będzie trochę dużo, no i będziemy niektóre rzeczy robić wolniej.
Construction complete.
Tak, więc tutaj widzimy, tutaj są um, stacje wydobywcze, więc tak prawie na pewno tutaj mamy do czynienia z inną cywilizacją. E, więc całkiem możliwe, że będziemy musieli się za niedługo zbroić do potencjalnego konfliktu, wojny. Zbudujemy sobie tutaj stację, e, czy nie stację, tylko e, właśnie wytwórnię stopów. E, I tutaj e, właśnie udało nam się z, e, zdobyć trzy pomniejsze artefakty. No i będziemy kontynuować na razie te nasze badanie. Nasz naukowiec Pudrik den Irider, który, jak powiedziałem, zostało jego imię wygenerowane, nazwijmy to poprzez strzelanie z karabinu maszynowego do tarczy ustawionej daleko.
Construction complete. System survey complete.
I teraz zobaczmy tak, czy wy tutaj skończyłeś to badać, więc póki jeszcze możemy, póki jeszcze nie mamy kontaktu, możemy tutaj kontynuować badanie w tą stronę. Polecimy sobie teraz tutaj, a ten drugi pan Tobą będziemy chcieli w takim razie tutaj kontynuować i zbudujemy tutaj sobie stacje wydobywcze, badawcze i w ten sposób tak to będzie się prezentować. Więc tak, na ten moment mamy jeszcze dóbr konsumenckich dosyć sporo w zanadrzu. Mamy sześć e, miesięcznie, więc tym się nie musimy przejmować. Gorzej jest troszeczkę z energią, ponieważ e, teraz już dostajemy tylko cztery kredyty energetyczne na miesiąc. Tutaj będziemy mieli akurat wolne miejsca pracy i zwłaszcza po zbudowaniu tego stopów to będzie w takim razie nie ma czym się przejmować. I tutaj mamy reżim totalitarny, którzy są pacyfistami, materialistami i e, autorytarni. E, więc e, powiem, że ok, jest fajnie, że tu jesteście. No jak widzimy, tutaj mamy do czynienia z... E, o, są dosyć silni, powiem szczerze. Na szczęście są pacyfistami, więc raczej nam nie, nam nie będą zagrażać. Co nie zmienia faktu, że nie do końca mi się to podoba. E, pojawiły nam się dwie tutaj już. E, więc tak. Tutaj nie mamy co tak naprawdę badać, więc ja polecę wami sobie tutaj, żebyś, żebyście zaczęli tutaj sprawdzać te systemy.
Construction complete.
Mm, jak tylko skończymy badać właśnie to miejsce...
Situation log updated.
A i tutaj mamy już e, też problem, ponieważ tutaj się pojawiła asteroida, więc w takim razie nasza flota e, poleci. E, będziemy chcieli powołać nowego admirała oczywiście, więc tutaj weźmiemy sobie e, Gale Speed, dzięki czemu będziemy szybciej tutaj dotrzemy e, i będziemy chyba chcieli za pomocą um, za pomocą właśnie, gdzie to było, Fleet Managera, będziemy chcieli troszeczkę zwiększyć siłę naszych okrętów. E, będziemy mogli sobie powołać powiedzmy trzy dodatkowe e, korwety. No i oczywiście będziemy chcieli to e, uzupełnić o te trzy, czyli rozpoczniemy proces budowy nowych korwet. Dobra, e, czyli tak, ty zakończyłeś tutaj ten proces, więc tutaj proszę mi zbudować te stacje wydobywcze tu i tu. E, ty będziesz budował tutaj i tutaj mamy do czynienia z sawanną, którą też będziemy mogli oczywiście sobie skolonizować.
Construction complete.
I co tutaj jest ważne, będziemy mieli do czynienia z Dust Desert, co pozwoli nam jeszcze więcej generować i wydobywać e, tych e, volatile motes, ponieważ widzimy, że tutaj będziemy mieli dwa e, do wydobycia dwa volatile motes i tutaj będziemy mieli dwa budynki do postawienia, e, więc to będzie dosyć fajnie.
Battle is
Więc w takim razie nie będziemy tutaj zwlek, a nie mamy teraz wystarczających oczywiście stopów, a więc tak to będzie się prezentować. Tutaj mam nadzieję, że uda nam się tą oczywiście asteroidę zniszczyć za pomocą naszej broni tutaj kinetycznej, właśnie naszych tych.
No, ona będzie powoli, powoli tutaj zmierzać. Nasza flota trochę zwiększa naszą siłę. Teraz już e, przeciwnik jest tylko superior. I e, tutaj udało nam się dotrzeć do wejścia. Będziemy oczywiście kontynuować dalej e, proces tutaj badania w tym miejscu.
We have established a new planetary base.
E, I tutaj będziemy mieli świat kontynentalny dwadzieścia cztery, więc tutaj być może będziemy też potencjalnie chcieli się osiedlić, ponieważ przypominam, jesteśmy adaptable, więc e, e, to, jaki mamy poziom e, habitability, jest zwiększony bodajże o dziesięć procent.
Construction complete.
No dobra, więc tak to wygląda. Nasza flota tutaj powinna sobie zaraz poradzić z tym wszystkim. I dostaliśmy nową cechę. Dostaliśmy cechę Trickster i udało nam się zdobyć tysiąc minerałów za nasze, powiedzmy, wysiłki. Będziemy oczywiście chcieli sobie teraz polecieć naszą tutaj flotą tutaj, wkroczyć na orbitę i będziemy chcieli przyjąć kolejną, weźmiemy tutaj sobie sieć kurierów, dzięki czemu nasza wydajność administrative capacity zostanie zwiększona i dzięki czemu nie będziemy już dostawać na ten moment kar.
Construction complete.
E, więc tak, tutaj zbudowaliśmy, jak powiedziałem, kompleks górniczy. Tutaj będziemy chcieli zainwestować w kompleks energetyczny, ponieważ tego nam w najbliższym czasie <laughs> będzie brakować niestety. E, no i tak to będzie się prezentować. E, będziemy musieli za jakiś czas też pomyśleć, gdzie byśmy chcieli tak naprawdę zbudować jakiś dobry kompleks um, handlowy tak naprawdę. I się zastanawiam, czy tutaj nie byłoby dobrze zbudować... A, no tak, tutaj nie możesz, bo coś zbudowałeś, to zbudowałeś, więc proszę cię, tutaj przejmij mi ten system. A my byśmy chcieli tutaj was ulepszyć. Dobra, więc tutaj sobie zbudujemy.
System survey complete.
Tobie będzie brakować troszeczkę stopów, zanim ta, jak tam dolecisz, więc tym się nie będziemy jeszcze, powiedzmy, przejmować. Um, tutaj mamy trzydzieści procent tylko niestety, e, trzydzieści procent pomieszkiwalności. Tutaj mamy też niezbyt bogate w dystrykty górnicze i e, generatory. Co tutaj mamy kolejną potencjalny świat górniczy, e, więc nie jest też tak źle. Dobra, więc dlaczego ja tutaj chciałbym postawić najpewniej... Um, już mamy tutaj do czynienia z kupcami, tak naprawdę w tym miejscu. Eee, tutaj warto byłoby zbudować właśnie, ulepszyć ten posterunek właśnie do pełnej stacji i będziemy też mieli tutaj mo- możliwość zbierania właśnie na przykład jeszcze z profon um, dodatkowego tego handlu, więc tutaj będziemy chcieli wybudować trade hub na pewno i będziemy chcieli też postawić e, przynajmniej jedną baterię dział, żeby móc w tym momencie jakoś sensowniej e, bronić właśnie tutaj przed piratami.
Construction complete.
Więc tak to, tak to będzie się prezentować, tak to będzie wyglądać. Tutaj mamy kontakt z, nową, z nowymi obcymi i to są Ewidentnie inna rasa.
Construction complete.
Więc będziemy chcieli tak naprawdę też za niedługo tutaj Manuart też przejąć. I tutaj mamy co więcej kolejny świat do zbadania. Kolejny kompleks tutaj. Kolejny kompleks, jeśli chodzi tutaj archeologiczny. I tutaj mamy centrum dowodzenia, które możemy zbadać. I w takim razie będziemy oczywiście kontynuować dalej naszą eksplorację, nazwijmy to właśnie tego wykopaliska. Więc teraz mamy minus trzydzieści procent, ponieważ tam się ten poziom trudności niweluje z naszym poziomem doświadczenia naszego naukowca, więc tak to na ten moment wygląda. Dobra, więc tak, tutaj mamy tą stację, tak, o, w tym momencie mamy bardzo dobrze, więc już możemy tak sobie kliknąć.
Construction complete.
I tak jak powiedziałem, będziemy chcieli tutaj dorzucić Trade Hub i Gun Battery.
System survey complete.
E, czy tutaj będziemy mieli budynek? Tutaj powinniśmy mieć chyba, mi się wydaje, za niedługo coś związanego z, z handlarzami, ale może mi się też coś myli. Um, zagadajmy przy okazji do nich. E, I teraz tak, e, w tym momencie e, moglibyśmy kupować od nich Volatile Motes. E, aha, no to tylko tyle. E, więc pewnie za jakiś czas będziemy chcieli od nich kupować, choć to trochę bez sensu, ale dzięki temu ich opinia o nas się zwiększy i dzięki temu będziemy mogli potem e, lepiej e, planować rzeczy w przyszłości. E, tutaj kończymy budować właśnie tą e, stację i potem będziemy chcieli sobie tutaj e, też chyba skolonizować właśnie Elfior.
Construction complete.
A tutaj przydałoby się coś zrobić w tym kierunku.
Scientific breakthrough achieved.
Więc tak, budujemy tutaj sobie stację górniczą teraz na Manuar, tym systemie, i skończyliśmy badania nad e, tą administracyjną sztuczną inteligencją. I teraz zwiększymy sobie ilość generowanych punktów, e, e, kredytu, e, nie punktów, tylko kredytów energetycznych przez naszych e, techników, czyli tych, e, tej populacji, co pracuje w generatorach. E, taki jest plan, takie będzie nasze działanie, nazwijmy to. I tutaj widzimy, że to jest już ten kolejny system, kolejne imperium i już Tuban jest przejęty, więc tutaj nawet nie mam co myśleć o dalszej rozwoju w tą stronę. Więc tylko tak, skończymy ten system badać i ruszymy sobie w tą oto stronę, ponieważ też nie chcemy być przyblokowani, no bo jeśli zostaniemy przyblokowani, no to będzie troszeczkę e, lipa. E, tak to będzie wyglądać. I mamy kontakt z którzy są fanatycznymi militarystami i materialistami, e, więc będziemy, obydwa nasze imperia będą raczej ze sobą, no niezbyt e, chciały współpracować.
Construction complete.
Tutaj widzimy, mm, ich siła jest dosyć spora, e, więc musimy chyba powoli myśleć o dalszym rozwoju naszej floty.
Construction complete.
Będziemy chcieli tutaj rozwinąć tak naprawdę całą naszą flotę do e, naszego limitu e, Naval Capacity.
No ale oczywiście <clears throat> na ten moment nie stać nas nawet na zrobienie czegoś takiego. Dużo mamy minerałów za to, to prawda, i moglibyśmy te minerały na przykład e, sprzedać i potem wykupić na przykład stopy. Ale stopy są bardzo drogie, jak na ten moment widać, więc to też jest e, raczej coś, co powinniśmy robić w ostateczności. Um, więc tutaj dostaliśmy zbudowane na... E, e, grupa badaczy e, odkryła na ukrytą fabrykę na Morkadakka, czyli tutaj. E, I teraz zobaczmy, co tutaj jest w takim razie. E, I budynek i statu, stopień właśnie jakby rozkładu, czy zużycia, czy tego, jak jest zniszczony ten budynek, wskazuje na to, że to jest pradawna cywilizacja, ale która na pewno szczyciła się tym i była sławna praktycznie z tego, że udało jej się konstruować budynki, które potrafiły przetrwać próbę czasu i będziemy mogli dzięki temu dodać i, i z tego skorzystać. I teraz pytanie jest tak naprawdę, co tutaj dostaliśmy z tego powodu. Okej. Okay. Ach, mamy tutaj tą od Factory i mamy tutaj, jak widzimy, i mamy kontakt z kolejną cywilizacją. E, tutaj mamy do czynienia z e, militarystami i fanatycznymi spirytualistami, czyli przynajmniej z nimi powinniśmy mieć lepszy kontakt e, i na szczęście jesteśmy odgrodzeni, więc w każdym razie tutaj, jak widzimy, jest dosyć już tutaj ciasno, e, co nie do końca mi się podoba e, i będziemy chcieli tutaj zbudować sobie e, kolejne e, imperium. Ach, no tak, bo ja nie mam, nie zablokowałem tutaj im e, przelotu, więc ja powiem tak, wami, e, wam na pewno zablokuję przelot, ponieważ wy jesteście denerwujący. E, Wy też powinniście tak naprawdę spadać z moich oczu. E, A wiecie co wy? Hmm, wy mi się podobacie, więc z wami może się dogadamy jakoś. Udałoby nam się zawiązać pakt o nieagresji. No raczej na ten moment no niezbyt. No nic, no może nam się uda w przyszłości. Tak czy jak to byłoby na tyle z tego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli macie jakieś uwagi, no to dajcie mi znać i już mam nadzieję, że właśnie po tych dwóch pierwszych odcinkach będę w stanie usłyszeć wasze komentarze, opinie na temat e, właśnie e, tej serii, tych materiałów i będę mógł się do nich ustosunkować. Tak czy jak, życzę wam miłego dnia. Dzięki, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!